I was not ready to falling like I'm wasted. My heart grows heavy. Don't taste me rushing. Keep your words naked. You got me blushing. And you forever I follow. You be my holy ground. You forever I follow. In immortality.
Hej, witajcie moi drodzy widzowie już w kolejnym 54. odcinku z gry Shakes and Fidget. Będzie to taki odcinek świąteczny, a to dlatego, że za niespełna około może 2 dni u mnie zaczynają się święta. Wy już pewnie oglądacie ten odcinek w święta, tak oczywiście podejrzewam. No ale co oczywiście za tym idzie? W grze też możemy też zobaczyć, że będą święta, właśnie dlatego, że na forum pojawił się nowy wpis, którego właśnie tutaj wam przygotowałem i może sobie do niego na początku przejdziemy. Więc tak, ja tutaj przeczytam. Witajcie, Wielkanoc nadchodzi wielkimi krokami. Z tej okazji w grze w dniach 25-28 marca będą aktywne wszystkie 4 eventy, czyli tak jak już pewnie się domyślaliście, że będzie tak jak to co roku jest. I właśnie dzisiaj mamy 25 marca i dlatego też to nagrywam, więc sobie za chwileczkę zobaczymy. Oznacza to, że będziemy cieszyć się ze zwiększonej ilości punktów doświadczenia, złota oraz szansy na znalezienie grzybków podczas wykonywania misji w karczmie, a także zwiększonej szansy na upolowanie przedmiotów epickich w sklepach. Oczywiście to nie wszystko, nasz grzybiarz również świętuje, z tej okazji aktywna będzie jego 20% oferta, czyli tak jak jest to zawsze w święta, więc sobie za chwileczkę, tak jak mówiłem, zobaczymy i czytamy dalej. Myśleliście, że to już koniec atrakcji? Nie, to jeszcze nie koniec. Kilka miesięcy temu do gry zawitała strefa mroku, odkrywając nieznane wcześniej zakątki lochów i napędzone ciemną stroną mocy potwory. Teraz czas na coś bardziej przyjaznego. Stworki, które będzie można kolekcjonować, trenować i współzawodniczyć z nimi. Uważajcie, nadchodzą zwierzaki. I to jest, podejrzewam, że nawet nie podejrzewam, jestem pewny, że to jest to, co jest właśnie tutaj widzimy na tym obrazku. To są te stworki, które będziemy prawdopodobnie mieć w grze, kiedy jeszcze nie wiem. Zastanawiacie się, skąd pochodzą, początek ich istnieniu dały żywioły ogień, czyli właśnie to jest ten, woda, czyli to prawdopodobnie to jest ten, raczej ta, ziemia to chyba on, światło to on, no i mrok, czyli on. Oswojeni i przeszkolone będą mogły odkryć własne lochy, używać swoich mocy w starciu z innymi oraz podnosić swoje zdolności. Cierpliwie oczekujcie ich przybycia, pozdrawiamy, ta, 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 no i właśnie. A co do daty, kiedy one nam się pojawią, jeszcze nie wiemy, no ale ja muszę wam powiedzieć, że oczekuję chyba je bardzo fajnie, na pewno będę je oczekiwał. No wiadomo, nowość, mam nadzieję, że coś właśnie nam urozmaici grę, więc oczywiście się cieszę. Ja tu przechodzę na S26, więc sobie zatwierdzimy tutaj właśnie naszą walkę. Ja tutaj muszę przyciszyć, bo jednak za głośno widzę, że mam. I tu już powinniśmy wygrać, bo stają sami. I tu właśnie widzicie tą moją nową broń, do której zaraz przyjdziemy, którą widzieliście już w sumie na początku odcinka raczej. I tu możemy tak, wejdźmy sobie tutaj do portalu. No i nie, znowu zapomniałem, bo miałem znowu nagrać, bo ja, jak wiecie, nie, albo możliwe, że nie wiecie, nagrywam wszystkie lochy tutaj, dokładnie portal gildijny i tak prawdopodobnie kiedyś wam może wrzucę, tam od początku nawet nagrywałem, więc myślę, że to zobaczycie kiedyś. Oczywiście pozdrawiam tutaj wszystkich w gildii. Pozdrawiam wszystkich. No więc tak jak mówiłem, dzisiaj jest 25 marca i jest to piątek, więc niedługo zbliżają nam się święta. I też ważna rzecz, co się tutaj pozmieniało. Jak widzicie, jestem teraz oficerem. Oczywiście dziękuję za to, że nim jestem, ale no jak się domyślacie, pewnie nic nie muszę robić. No i właśnie tak jest. Tutaj pozdrowienia Bluntman. I tutaj widzicie, to zaraz może przyjdziemy, zaraz zobaczycie. I właśnie, event Golda na pewno jest, bo jak widzicie 10 mamy milionów. Grzybiesz tak samo, więc ja i tak dzisiaj nie będę kupował. I zobaczcie, to jest to, co nam dropło. Co mogę powiedzieć? No jest mało powiedziane, że jest dużo lepsze, bo jest o wiele lepsza. Jak widzicie, też jest miejsce na klejnot, są trzy cechy, czyli nic lepszego chyba nie mogło wypaść. Nie mam się chyba do niczego przyczepić, to chyba jest pierwsza w sumie taka broń, która mi dropła na tej postaci. No z tą myślę, że wrzucimy ją do WC. No i możemy zrobić to w sumie teraz. O i właśnie, tutaj nam się pokazuje, że mamy teraz nasz evencik, więc wrzućmy sobie tutaj i dostaliśmy dla naszego zwiadowcy, więc sobie siemka Smaug, więc chyba go sobie zaraz damy. I wejdźmy sobie do twierdzy. Tutaj dostaliśmy klejnot, który nam się kompletnie nie przyda. Jak widzicie, też mamy twierdzę na 13 poziomie, teraz mi się nam kamień, a raczej mi się kamieniołom ulepsza.
5 grzybów dzisiaj, więc no gratuluję, gratuluję oczywiście. I może, żebym nie zapomniał, wejdziemy sobie tutaj do lochów. Jak widzicie, też się zmieniło. Chociaż to możliwe, że już było w ostatnim odcinku, chociaż nie pamiętam. I zobaczmy, czy jest lepsze. Podejrzewam, że nie. 1107, 1000, no prawie 1200. Tylko że tutaj mamy więcej trochę wytrzymałości, jak wiecie, ale na razie możemy sobie tak zostawić. Więc sobie tutaj jeszcze sprawdzimy, tak. Czy dostaliśmy coś fajnego? Czy dostaniemy? Za chwilę zobaczymy, tylko ja sobie to sprzedam, żeby miejsce zrobić. Jak widzicie, też mamy event właśnie tego epika. No ale niestety widzę, że nie dostaliśmy tutaj. Tutaj niestety tak samo nic nie dostaliśmy. Więc jeszcze jest szansa, że na W1 coś nam się uda zdobyć. Wejdźmy sobie teraz do jakąś misję. Weźmiemy oczywiście, myślę, że będę robił na Expa, mimo że dzisiaj właśnie jest ten event. Chociaż nawet wszystkie są eventy, jak wiecie. Mamy też gryfa, więc akurat zostało z poprzedniego eventu, więc się fajnie złożyło. Znaczy coś się tutaj zmieniło, może to, że wbiłem jeden level, to i tak jest duże osiągnięcie na tym właśnie poziomie. No jak widzicie teraz właśnie z tą bronią na pewno lepiej mi będzie szło. To i zaatakujemy sobie kogoś, no może wojownika. Spróbujemy sobie z nim, chociaż widzę, że ma więcej wytrzymałości, ale mam nadzieję, że ma mniej siły. No i ma właśnie mniej siły. No ale to niestety nam nie pomogło, więc będziemy musieli to sobie jakoś, no zapomnieć niestety o tym i spróbujemy sobie teraz z portalem, z którym, no jak widzicie, nie jest zbyt dobrze i zostaje mu <laughs> cały czas tyle samo. I wejdziemy może sobie teraz tutaj, bo tutaj też, o, czyżby, a jednak chyba nie. Myślałem, że wyszedł tam komunikat, że przeszliśmy portal, nie portal, tylko wieżę, ale niestety chyba nie. No właśnie, jak widzicie, tak się tutaj nam sprawuje postać, więc niestety nie jest zbyt dobrze. Ja jeszcze zobaczę, czy tutaj wrzucałem. Tak, wrzucałem, przecież jeszcze pamiętam, że broń. Dodajmy sobie troszkę wytrzymałość. I oczywiście troszkę sobie zostawimy i chyba przejdziemy sobie teraz do kręcenia. No wiadomo, przydałyby się te trzy grzybki, ale niestety ich nie dostaniemy, bo dostaliśmy jakiś kamień, więc to chyba tyle z tej postaci. Oczywiście wiadomości, które są, które mi wysłaliście, przeczytam raczej na końcu. Tutaj pominiemy wszystko i oczywiście wszystko akceptujemy. Tutaj już mamy Gremlikota i oczywiście pozdrawiam wszystkich.
Oj, tutaj literówka, pozdrawiam wszystkich. Tak, wszyscy są pozdrowieni, tutaj oczywiście aktywni i nieaktywni. Ja też muszę wam powiedzieć, nie wiem, kto doszedł, oczywiście ci, co możliwe, że doszli, oczywiście witam ich bardzo serdecznie w gildii. Odebraliśmy sobie naszą wartę. Przejdziemy sobie do, nie, do grzybiarza może nie, i tak nie będziemy kupowali. Ale weźmiemy sobie oczywiście misję. Tutaj jak widzicie, mimo że mam mniejszy poziom, to i tak są lepsze. Więcej expa jest, no ale niestety tak to już jest w tej grze, że mimo że masz wyższy poziom, taki na przykład 300, to i tak dostajesz mniej expa niż taki 200, w tym przypadku 240. I co zrobimy sobie? Na pewno wejdziemy sobie do zbrojowni, albo może przedtem, żebym nie zapomniał, wejdziemy sobie do WC. Tutaj widzicie, też się zbliża nam niedługo spuszczanie toalety, więc niedługo to sobie zrobimy. I tutaj zobaczymy sobie, no ale tu niestety też nic nie ma fajnego. O, ale przynajmniej mamy to, to się na pewno nam przyda. Tutaj też, ale będzie trzeba kupić, a raczej wylosować jeszcze, żeby się nam trafiła. No może nie ta, ale nam się na zręczność jakaś trafiła, by się przydało. I właśnie to, o co chodziło mi. Tutaj pozdrowienia, Di Akapurel. To sprzedajemy, to też. No ale jak widzicie, mimo tych chyba 3 grzybków i tak mi nic nie dropło. Więc to akurat ten event będzie w tym dniu akurat nieudany dla mnie. I zaatakujemy sobie Nostrę. To już jest mag 237. Czy mamy szansę? No niestety. Niestety nie mamy z nią szans. I spróbujemy sobie ze szwendaczem. To jest inteligencja, czyli to jest mag. Zostało mu 80, więc chyba lepiej. Tutaj może sobie darujemy, spróbujemy sobie zwierzę. Przez ten czas chyba nie próbowałem nawet go atakować, ale spróbujemy. Wbiłem tam chyba może 3 levele, może więcej. Więc teraz spróbujemy, czy jest szansa. Więc tak, teraz powinniśmy wygrać. Jak nie wygramy, to nie wiem co. No to już wiadomo, wygraliśmy i zobaczymy, co dostaniemy. No i mamy, tu mamy nasz piękny itemek. Niestety, może nie jest on aż tak piękny, bo nie ma właśnie miejsca na klejnot, ale ważne, że dostaliśmy taki itemek, bo jak wiecie, w tym czasie dropią itemki wielkanocne, ale zobaczmy, czy jest lepszy. No niestety nie jest lepszy. Więc oczywiście to ląduje tutaj. O, i może, bo w sumie zapomniałem. Tutaj, jak wcześniej widzieliście screena, też dostałem z misji taki oto hełm. A co najlepsze, na przykład on mi się nie pokazywał, jak w większości misji klikacie w te trzy i na przykład wam się pokazuje, co dostaniecie. To mi na przykład ten hełm się pojawił dopiero po zakończeniu misji, czyli jak już pokonałem tego przeciwnika, to dopiero mi się pojawił, a jak wiecie, to jest chyba spowodowane Czekajcie, to był... No któryś z tych atrybutów, nie chcę teraz szukać, ale to na pewno któryś z tych. No i właśnie takie coś mi się przytrafiło. Niestety nie było miejsca na klejnot, więc sobie nie mogłem założyć na swoją postać, więc sobie założyłem do naszego pomocnika. I próbujemy sobie może dalej. Tu myślę, że będzie wojownik. I tak, tu już mamy wojownika i też na pewno pokonamy go. I też myślę, że pominiemy chyba, żeby nam szybciej to zeszło. I widzicie, nawet mamy fajny pędzelek. A zobaczmy, czy nam się przyda. No, na pewno się przyda. Przyda się? Na pewno się przyda. 568, tylko niestety nie ma tych trzech cech. To znaczy są trzy cechy, ale nie ma klejnotu. Więc co? Więc próbujemy dalej, jak nam się tak udaje. Ja tutaj dziękuję wam i Maverickowi i The Exitusowi. Oczywiście, jeżeli dobrze przeczytałem. I próbujemy dalej. Próbujemy dalej. Tutaj jest z tą bronią. Zobaczymy, jak będzie nam atakował. No, wydawało mi się, że będzie inaczej, ale nieważne jest, jaki odgłos, jest ważne, że jest ta broń. I tu już ciekawe, czy też nam się uda wygrać. Tu już możliwe, że nie. No właśnie, tu niestety nam się nie udało. Próbujemy dalej. Próbujemy dalej. Jak się teraz nie uda, to może jeszcze raz spróbujemy i chyba tyle. Ale jak wiecie, tu już nam się udało i dostaliśmy kolejny super itemek. Tu już mamy 282, no ale niestety, jak widzicie, nie chcą mi się trafiać itemki z tym właśnie tutaj miejscem na klejnot, ale zobaczmy, czy nam się jakiejś postaci przyda. No wydaje mi się, że na razie nie, więc sobie zostawimy. Tu już podejrzewam, że będzie zwiadowca, więc chyba aż tak prosto nie będzie. No ale no jak widzicie, się nie myliłem. I próbujemy, no niestety, niestety, próbujemy. Ostatni raz, jak się teraz nie uda, to dajemy sobie spokój, bo chociaż tak mam grzybków sporo, więc mógłbym tutaj, a może jeszcze jeden raz, do 3 razy sztuka, może nam się uda. Próbujemy i no niestety teraz nam wyszło o wiele gorzej. Więc niestety tak to już wyszło, chociaż mogłem zrobić to wcześniej, bo jak widzicie nie dodałem staty. Więc sobie zrobimy to teraz. Oczywiście ja daję sobie tak porówno. Oczywiście w szczęście na razie sobie daję spokój, ale tylko damy sobie na razie w zręczność i wytrzymałość oczywiście, bo w co by tu innego można było dać. Oj, tutaj niechcący. O, i 800 trzeba zostawić, jak wiadomo, jak tam na przykład coś się nam trafi. Czy coś, to oczywiście musi zostać. I przechodzimy do wiadomości. Pozdrawiam, pozdrowisz, ocenisz postać. S like pod każdym filmem, a suba dałem ci, jak miałeś 100 subów. Oczywiście pozdrawiam i dziękuję ci, bo widzę, że jesteś chyba jednym z tych wiernych widzów. Można powiedzieć tych od początku. Czy ocenię postać? No, mam nadzieję, że ocenię, chociaż już widzę, że jednak muszę niedługo kończyć.
No oczywiście wydaje mi się, że jest dobrze, na pewno powinieneś sobie dodać klejnoty i oczywiście uzupełniać klaser i będzie na pewno dobrze. Ten on, witam Cię bardzo serdecznie, życzę Ci coraz większej ilości widzów na YouTube. Ja Ci dziękuję, oczywiście pozdrawiam Ciebie. Pozdrawiam Ciebie, Basen SFC, tutaj niestety nie wejdę na Twój link. Siemanko, pozdrów mnie na odcinku, powiedz pozdrawiam Pelka i jego klasę piątą, jeśli pozdrowisz, to będę Ci bardzo wdzięczny. No to tak, Kuba, pozdrawiam Ciebie i pozdrawiam tak jak tutaj chciałeś, pozdrawiam Pelka i jego klasę piątą. Idziemy dalej. Tutaj mamy kolejną wiadomość. Chciałem Cię spytać, czy mógłbym do Waszej gildii, mam znajomość z Ahmedem, a tak w ogóle pozdrowisz. Tak, oczywiście pozdrowię. Czy możesz do gildii, to tak jak mówisz, jak masz znajomości z Ahmedem, to najlepiej do niego napisz. On myślę, że by powinien właśnie porozmawiać z tym, z liderem i powinien to uzgodnić, ale podejrzewam, że raczej Cię nie przyjmiemy, bo masz ciut za mały poziom. Tutaj mamy wiadomość i to jest chyba do gildii. I to jest to, co w sumie Wam przeczytam na początku, więc nie ma sensu tego czytać. Oczywiście pozdrawiam Ciebie, Kamison. Tutaj widzę, że się misja zaraz skończy, ale to nam nie przeszkodzi. Przejdziemy sobie do teraz na W1 oczywiście. Tutaj mamy pierwszą wiadomość i widzę, że już jest jakiś suchar. Dlaczego policjanci są niehigieniczni? Bo latają z pałami. No to możecie się pośmiać. Oczywiście pozdrawiam Cię, Szymon Hekson. Witam, jakby ktoś miał niki z wielkanocnymi temkami, to nie jest do mnie. Oczywiście pozdrawiam Cię, Hekson. Ale to jest właśnie odnośnie tych ników. No tak jak tutaj chodzi o te niki oczywiście osób, które mają wielkanocne itemki. Ja niestety się jeszcze za nie nie zabrałem, ale będę chyba musiał to zrobić. Tutaj właśnie to podejrzewam, że będę większość tutaj przewijał. Jak widzicie, tutaj sporo osób nam wysyłało. Oczywiście tutaj pozdrawiam Markowa. Wcześniej już był gracz z X, Madziar, również pozdrawiam. Tutaj widzicie, nie będę czytał, tylko będę to wszystko przewijał. Ale to już chyba będę czytał. Cześć, masz bardzo fajny kanał. Ostatnio co jakiś czas sprawdzam, czy nie dodałeś filmu, bo się trochę spóźniasz. Prosiłbym o sprawdzenie moich statystyk. Pozdrowisz. Oczywiście pozdrawiam. Co do mojego spóźniania. No to tak jak wiecie, ostatnio może dwutygodniową przerwę miałem. Jak wiecie, co tydzień dodaję filmik. Niestety nie udało mi się nagrać filmu. I też podejrzewam, że teraz może to będzie w sumie normalna rzecz, to dlatego, że już zbliża się niedługo maj, co myślę, że większość z was wie, o co chodzi dokładnie. No ale niestety taka kolej rzeczy też nie tylko gra u mnie w głowie jest. I jeszcze chciałeś statystyki, więc sprawdzamy statystyki. Co mogę powiedzieć? No na pewno dobrze, na pewno powinieneś w szczęście jeszcze więcej zainwestować i byłoby jeszcze lepiej.
Wiem, maska do wymiany. Wydaje mi się, że chyba już nie, bo to jest z tego eventu, więc już raczej wymieniona. Oczywiście pozdrawiam. Kolejna wiadomość od Kłosiet. Czy możesz ocenić mojego maga? Suchar, dlaczego można bić rudego, bo nie przyjdzie z kolegami? Aha, więc tak, przejdziemy. Co chciałeś jeszcze raz? Chciałeś ocenić twojego maga, więc już to robimy. Więc tu mamy tak. Oczywiście widzę, że potki, wierzchowiec bardzo fajne. Najlepsze, jakie chyba by mogły być. Oczywiście klaser na pewno jakbyś sobie tutaj poprawił. No i będzie bardzo dobrze. Postać widzę, że też jest fajna. Statystyki też. Oczywiście jakbyś w szczęście jeszcze troszkę więcej zainwestował. Odbierzmy sobie misję. I coś takiego by nam... No powiedzmy to, bo to jest w miarę fajna ten. Jetli. Tutaj tak samo nie będę czytał. Oczywiście pozdrawiam. Paweł 505. Creeze, kiedy nowy odcinek? Więc tak, odcinek powinien być w święta. No właśnie, to już jest ten odcinek, ale podejrzewam, że chodziło ci o ten wcześniejszy. Pozdrawiam Ciebie, Maverick, Tusia. To jest właśnie to, co chyba też czytam na początku. Dranatus to tak samo. To też jest do gildii w sprawie lochów i tutaj jest w sprawie nieobecności, więc chyba tak. Teraz pomyślałem sobie, że jednak mogłem przed odcinkiem pousuwać te wiadomości, które właśnie nie dotyczą odcinka i chyba to będę musiał zrobić, jeżeli nie będę zapominał. I wydaje mi się, że to tyle w tym odcinku. Mam nadzieję, że Wam się podobał i że Wam trochę tak urozmaiciłem czas święta, ale mam nadzieję, że nie będziecie go ten czas właśnie spędzać cały czas przed komputerem, tylko z rodziną. I właśnie teraz mi się przypomniało, że jak się zbliżały święta, wy już pewnie oglądacie w święta, więc ja wam życzę oczywiście jak najlepiej spędzonych świąt, oczywiście z rodziną, żebyście też nie zapomnieli, po co są te święta, mam nadzieję, że też wiecie. I chyba tyle oczywiście, wszystkiego najlepszego, wszystkiego, czego sobie życzycie, żebyście, jeżeli chodzicie do szkoły, żebyście właśnie sobie odpoczęli ten czas. No i wszystkiego dobrego. Trzymajcie się i strzała.
And you forever I follow. You'll be my holy ground. You forever I follow in immortality.